Hej, witam was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, moi drodzy, jest 10. rocznica WG, czy też 10. rocznica World of Tanks właściwie i WG będzie nas raczyło opowieściami, jak to gra się zmieniała. Ale ja chciałem troszeczkę z innej beczki, mianowicie jakie są nasze oczekiwania wobec gry. Planowałem dzisiaj zrobić taki materiał o moich oczekiwaniach, ale pomyślałem sobie, że fajniej będzie zrobić ten materiał troszeczkę dłuższy, ale przy okazji wtrynić tam wasze oczekiwania, bo być może się na przykład nie pokrywają, albo na przykład no, coś, czego ja oczekuję, niekoniecznie wy musicie również chcieć, tak, żeby w wocie było. Więc chciałbym, żebyście pod tym filmem napisali wasze oczekiwania co do gry World of Tanks. Czego wy byście chcieli? Tylko chciałbym, żebyście powiedzmy tak realnie podeszli do sprawy, czyli nie piszcie typu oczekiwań typu, żeby WG dało nam po 30 tysięcy golda, albo żeby jakiś tam czołg miał ileś, nieważne ile pancerza, no bo to jest mój czołg ulubiony. Nie, nie, nie o to chodzi. Realne wymagania, realne oczekiwania, co byście chcieli zmienić w World of Tanks. Nie piszcie też o tym, żebyście nie chcieli mieć bitew 15-0 czy 0-15, no bo to raczej jest zależne od tego, jak gracze grają, a nie od tego, jaka gra jest. Tak mi się przynajmniej wydaje. W momencie, kiedy gra zrobiła się szybsza, czyli mamy zwiększoną ilość czołgów poruszających się bardzo szybko, w tym kołowców, no automatycznie skróciły się czasy bitew i o wynik 15-0, 15-2, 15-3 jest łatwiej, tak? Jest dużo łatwiej o taki wynik, bo po prostu jedna drużyna, która nie wykazuje żadnej inicjatywy albo błędnie się rozjedzie, zostaje szybko otoczona i stąd się bierze wynik 15-0. Zresztą ja o tym jeszcze będę wam mówił. Tutaj oglądacie sobie bitewkę Hetzerem, ponieważ zdecydowałem, że tak na sucho nie będę po prostu tego mówił, tylko coś podłożę, także kolega sympatyczny Hetzerkiem sobie gra. Co wy byście chcieli? Zrobię materiał, on będzie wtedy dłuższy, ale mam nadzieję, że ktoś go obejrzy. <laughs> Co byście chcieli tak naprawdę dostać od Wargamingu takiego realnego, żeby dla was gra była przyjemniejsza? Każdy z nas może mieć inne oczekiwania, ale jednak no, jestem tego ciekawy. Także postaram się jutro albo pojutrze zrobić taki podwójny materiał, czyli zarówno moje oczekiwania, moje marzenia związane z tą grą, I przy okazji również wasze, a jeżeli na przykład nie będę się zgadzał z jakimś waszym oczekiwaniem, to też to powiem, no bo każdy z nas ma jakąś wizję WOTA i ona wcale nie musi być taka sama, prawda? Dobra, to tyle. Właściwie obejrzymy sobie tą bitewkę do końca, także teraz normalnie zobaczymy, jak kolega Hetzerkiem gra. Wrzuciło go na piątki, a wy możecie pisać swoje propozycje. O, pod osłoną widzę Oika, także całkiem, całkiem nieźle. No Hetzer w takim wydaniu tutaj, czyli rzucony na piątki, on wcale nie jest jakiś <laughs> super, zwłaszcza walczący w pierwszej linii. Kolega tutaj całkiem nieźle myśli, prawdopodobnie będzie chciał, żeby ogień zgarniał OI Experimental. <laughs> To jest fajne. Dobra, jest jeszcze Hetzer przeciwnika. Proszę, no, że to weszło. Że to weszło. O, akurat czekam również na dzisiejszą aktualizację, wy pewnie też, ponieważ pojazdy od 1 do 6 dostały buffa do życia, więc na przynajmniej kilku streamach będziemy sobie grali od 1 do 6. Warto by było też się zastanowić w ogóle nad tym, co to tak naprawdę oznacza, który tier dostał największego buffa. Oczywiście one nie dostały wszystkie tej samej ilości hapsa, tak? Czyli na przykład piątka procentowo na pewno dostała mniej hapsa niż dwójka. Gdyby procentowo tyle samo dostały, no to by była kuriozalna sytuacja, że czołgi siódmego poziomu... Oho. <laughs> Dobra, mamy fraga. No, przewaga drużyny przeciwnej jest dosyć duża. Oj, babok, babok, babok! Coś czuję, że <laughs> w związku z babokami będzie trochę pragnień, bo u mnie na pewno będzie trochę pragnień w związku z babokami. O, uwaga, uwaga. A i że to nie weszło. Kolega na autoimie strzelił. Gdyby przycelował, pewnie by mogło wejść. Ale widzę, że ciągle... No, teraz weszło akurat. Faktem jest, że czasami na autoimie wam wejdzie szybciej niż celniej strzelić, jakbyście sami celowali. Proszę bardzo, 6 fragów już w tym momencie. No jest w wocie jeszcze kilka rzeczy. Aha, wykrycie. Pancer 3J. Co, nie zwraca uwagi? To się bardzo źle skończy dla niego, no właśnie. <laughs> O, to się źle skończyło. No i się nagle tak troszeczkę wyrównało, tak jakby.
Ja szczerze mówiąc nie cierpię tej mapki. Uważam, że coś tu trzeba było zmienić. <laughs> Naprawdę. Mam wyłączoną ją, także nie gram na niej zupełnie. Jakaś zmiana jest potrzebna. To jest mapka, słuchajcie, kultowa w World of Tanks. To jest bardzo stara mapa, więc no niestety, no, nie gram się dobrze po prostu na tej akurat mapie. Myślę, że coś tu by trzeba było zmienić. Uważam, że są za dalekie przestrzały na niej. W środku zrobili to miejsce do strzelania się, powiedzmy, ciężkich czołgów, ale nam trzeba dojechać i do tego jeszcze trzeba uważać, żeby z boku nie dostać. Co tu zostało? Bo widać niki. Otóż zostało tak, Chinu, typ 95 i Babok. Niestety wszystkie trzy pojazdy są dla kolegi bardzo groźne, no bo zostało 38 HP. O! No, można i tak. <laughs> Można i tak, bez kitu. Chociaż z drugiej strony może to jakiś manewr taktyczny. <laughs> O! Jest gościu. Ale nie jest wykryty. Pięknie. 335 weszło. No i teraz babok, babok, babok. <laughs> Tak, kolega kluczy na boki. <laughs> A nie. Na suczkę babok się zaczaił. No to teraz już nic mu z tego nie wyjdzie prawdopodobnie. Słuchajcie, ja zwiększę prędkość, bo to nie wiadomo, może będzie ten M37 uciekał. Piszą, żeby kapować, ale to jest nie. Aha. No, będzie przycelowanie. Chyba. Tak jest. I tak się kończy bitwa. Także czekam, moi drodzy, na wasze jakieś propozycje, oczekiwania, albo może wręcz żądania od Wargamingu związane z World of Tanks. To tyle, żegnam się z wami. Do usłyszenia.